Hej, tutaj RePiGemiusz, gramy w długo oczekiwanego Escape'a i jest dzisiaj ze mną.
Depresyjny Zagrajmer, znany też jako LBGK.
Tak.
Dlaczego, jeśli chcecie tego dowiedzieć?
Tutaj jest jakiś, ten. Mamy grać na Peaceful, niestety zapomniałem tego ustawić w serwerze. Mamy mieć zabawę, o wszystkich bugach mamy na forum powiedzieć. Nie mamy niszczyć żadnych bloków, słuchaj tego. Mody mają być tylko na zmienianie dnia i nocy. My będziemy jeszcze się tepać. Aha, dobrze. No, i idziemy. Chodzi o to, że możemy sobie jeszcze zrobić noc. Diamentowa zbroja dla mnie. Aha.
Dlaczego?
Bo jestem chamski. R.
<clears throat> No dobra. Tak w ogóle dobrze mnie słychać?
Tak, bardzo dobrze. Twój komputer także. Fuck!
Wiem, próbowałem go sam wyczyścić, ale mi to słabo wyszło, dlatego...
Ech, trudno.
Nie wiem kiedy, ale ja to zrobię. Zaniszczę go to specjalnie.
Mamy skilla. Ej, LG.
Dobra, bo ja chcę dojść do głosu, a ty mi wtedy przerwałeś.
A nie, mów, mów, ale trochę głośniej, bo wtedy cię nie było słychać.
No dobra. Dla tych, których ciekawi, dlaczego mam nowe konto, odpowiedź jest prosta. Obejrzyjcie sobie piąty odcinek mojego let's play, tam jest wszystko napisane.
Ła!
Mam skakać czy poczekać?
Alleluja! Alleluja! Czekaj, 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 czekaj! Ała! Skacz!
Nie musimy chyba. Moment.
Dobrze. <laughs> To mieliśmy iść chyba tam, bo tam jest skrzynka, co nie?
Dobra, to ja pójdę po skrzynię, a no, nie wiem.
Ja już idę po skrzynię.
Gdzie była skrzynia?
Tu.
Dobra, to się ścigam.
Już raz to przechodziliśmy, ale musiałem kończyć i tak kiepsko wyszło.
Ale w sumie powiem ci, to dobrze, nagrywam to od nowa.
Nie! Ała.
Albowiem...
Ja mam god moda, nie wiem dlaczego. Nie ustawiałem go sobie, naprawdę. Ja wam to przyznaję z ręką na sercu, ale tak mi się stało, nie wiem dlaczego. Nie wiem.
Którą ręką?
Prawą i lewą jednocześnie, wiesz. Ej, ja chciałem skrzyneczkę. Co w niej jest?
Guziczki, wziąłem 5.
Aha, ale też sobie wezmę parę.
Dobrze, to teraz wracamy. Patrzcie, pływam sobie w lawie i nic mi się nie dzieje.
Moment, ja chciałem wyjaśnić, dlaczego jest lepiej, że nagrywamy to od nowa.
Aha.
Lepiej
Kurde! <clears throat> Zaraz dam nam miecze.
jest dlatego, że mamy dużo... Ja mam, co prawda, dużo mniejsze lagi. Mam aktualnie 30 FPS-ów.
Ładnie, ładnie, ja mam 25.
Pragnę zauważyć, że to ja rozmawiam z nim na Skype'ie, a nie na odwrót. Bo to zmienia FPS.
Ła! Nieważne. Dobra, LBGK czy LGBK, jak mam to czytać?
Depresyjny. Już nie będę to...
Okej, panie depresyjny, które się pisze LBGK 98 8998.
LBGK, bo to było po angielsku, ale dlaczego było? W sumie mogę wam powiedzieć, dlaczego to aż tak bardzo nie lubię. O! Zapomniałem, że tutaj zostały guziczki.
Cheating. A, no tak, zapomniałem. Nie usunęliśmy tego.
A to trudno, postawię ich jeszcze więcej.
<laughs>
No chodź. Leć, Adam, leć.
Ale fajnie. Czekaj, czekaj, czekaj! Cyku.
I pisiu nociu, pisiu noc.
Cyku, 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 cyku. Dobra.
Noc, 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 noc.
Aha, dobra.
Noc, tutaj mam ładną piżamkę.
<laughs> Dobrze, synku, dobrze. <laughs>
Wyglądam jak w piżamce.
To właściwie.
I ty wyglądasz jak zbroja, jak w piżamie. Tak.
Czekaj.
Głupie dziury w podłodze.
Masz. Ej, gdzie jesteś?
Tutaj.
Masz.
Skąd to wziąłeś?
Komendą.
Dlaczego?
No bo nie mamy PC full i są potwory. Tylko pamiętaj, creepery są złe.
Ja zawsze myślałem, że po prostu szukają się przyjaciół.
Co?
Ja zawsze myślałem, że po prostu szukają kolegów do towarzystwa.
Aha. A ja zawsze myślałem, że po prostu nie potrafią trzymać emocji na wodzy i wybuchają.
Każdy ma swoje zdanie.
Chodź tutaj, dostaniesz z mieczyka. Kuci, kuci, ku, ku, kuci, kuci, ku. Dobrze, poczekamy. A no właśnie, wiesz, że wyszedł nowy snapshot?
Ten o handlu czy coś, czy czymś tam?
Tak. Nowa ruda jest, szmaragd.
Nie, ja pragnę zauważyć, nie wiem, czy wszyscy to wiedzą, że... Shit! Że kiedyś szmaragd... Że kiedyś nie było diaksów na Minecrafcie, tylko były szmaragdy.
Tak, ale zmienili nazwę.
Musisz wejść na drabinkę wyżej.
No, nie, muszę...
Fuck! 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 Zrobiłem to specjalnie, ale fajnie było.
Ja ci nie wierzę.
Tak, właśnie wysyłam Tribes Ascenta drugiego.
Jest. Weszłem. Wszedłem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Musisz tam na niej poczekać.
Ale ja nie chcę.
Ej, to mój serwer.
Jestem starszy?
Mam dłuższe włosy?
No nie, nie, nie.
<laughs>
No nie, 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 nie no.
Nie! <laughs>
Dobra. Wystarczy, że jeden z nas to przejdzie.
Ta. Tepniemy się?
Tak, ten się tepnie, któremu się nie uda. Ty, ja w ogóle mam opa? Nie, to tepanie nie poszło.
Aha, czyli że ty się tepniesz.
Dalej
Nie! Cześć!
nie spychaj mnie, idź sobie.
Dobra. <laughs>
Nie konkretnie na dół, no ale dobra, jeśli wolisz od dołu zaczynać.
Ała!
Noż, co jest? Suń się!
Dobra! Ty chamie.
Mi ludzik sam chodzi. No.
<laughs> Fajna zabawa jest. O, gdybyś był dziewczynką, miałbym widoki.
Niestety cię rozczaruję, nie jestem.
<laughs> Aha, mnie byś łatwo pomylił. Tak szczerze.
Ty to powiedziałeś.
<laughs> Ale ty pomyślałeś.
Nie, ja cię nie obraziłem.
Jeszcze. Ej, będę chamski.
Przeszliśmy obaj.
<laughs>
Możesz ty. Ty, a może lepiej się przespać?
A może dlaczego wszedłem w lawę?
Nie wiem, ale się nie palisz.
Ała, ej, ty, gdzie ja jestem? Ała, ja chcę się spać, ja chcę spać, ja chcę spać.
Wow. Mam cię tepnąć?
9, 8? Dobrze, cześć.
No to ja tak wolno piszę.
E, klikamy E i Enter, E i Enter, E. No, skacz.
No bo ja nie widzę gdzie, dobra.
Ja też zbytnio nie wiem.
Dobra, to idź pierwszy.
Dżongo.
Ty masz lepszą zbroję.
Dżongo. Dżongo. Pongo. Co powiedziałeś?
Ty masz lepszą zbroję.
Aha, spoko. I nieśmiertelność.
Dlaczego masz nieśmiertelność? Dlaczego ja się nie... Czemu my nie giniemy?
Chyba mamy goda. Albo to przez chwila.
Gdzie się to się...
Moment, jak się to robiło? Giving? Nie. Jak się giwało te...
Czekaj. O, P, L, B, G, K.
No czekaj, bo jestem w lawie, se pływam.
Możesz się tepnąć.
No dobra, czekaj, bo ja wolno piszę.
Do mnie. Czekaj! Już nie możesz.
Mogę. No to ty wzleć, bo ty masz coś tam.
Już. Chwila. Co? No jeśli będzie.
Co ja źle wpisałem?
Już.
RePiGemiusz.
No ja już jestem u góry.
Co robię? Rep...
<laughs> Lamimy!
B... Aha.
Cześć.
G. G. Nie na mnie. Gdzie, w którą?
Cześć.
Przecież jest sufit za nisko. Ale dobra. Znowu.
Hopsamy, hopsamy. Hopsamy.
Shit, znowu w tym samym miejscu.
<laughs> Wow, okej, o. Most jest diamentowy.
Problem.
Tepniesz się?
No właśnie, bo się tepłem, ale jestem na dachu. No dobra, teraz jest dobrze.
Chci. Okej, ja biegnę pierwszy.
Ale to...
Ła! Teraz ty. <laughs> W ostatniej chwili.
Ale tu nie jest lepiej, bo ja stałem na tych płytkach. No co to robi?
Okej.
Aha, ja aktywuję tobie, no dobra.
Hop. Hoppa. Musisz skakać tak, zygzakiem. Chyba. Oj, ja... Gdzie? No, chcę wejść. Dobrze.
No idź.
Palę się, palę się, palę się, już nie? No, ach.
Nie umiem?
Mnie tutaj nie ma. <laughs> Jak ja lamię, jak ja lamię. On nie jest lepszy.
No to twój pierwszy escape, czy który?
O, ja sobie z Mindwako grałem. Możesz mi to otworzyć? Otworzyć? Dziękuję.
Ale taki na wizji.
A, na wizji to pierwszy, weź.
Bo pierwszy zawsze jest zlamiony.
No. <clears throat> Lamimy jak lamy. Dosłownie. Przepłyń sobie rzekę lawy.
Nie wiem, nigdy nie widziałem lawy na żywo. Nie.
Nigdy nie widziałeś lamy, nawet w zoo? Olejmy to, chodź.
Może i widziałem, ale nie pamiętam. Dobra.
Ła.
Łada.
Aha, tam. Jakiś jumping to jest. Oła.
Kurczę.
Cześć. Co?
<laughs>
Okej, zaraz.
Ja sobie zrobię checkpointa.
No. Chodźmy, chodźmy szybko.
Próbuję.
Chodź wodą, będzie szybciej.
Ale szkło jest śliskie.
O ja, nigdy bym się nie domyślił. A wiesz, że tutaj jest możliwość cheatowania? <laughs> <laughs> Cześć.
A to jest mapka zrobiona pod jaką wersję?
Nie wiem, ale akurat to się dało na każdej wersji.
Nie wiem, może była aż tak stara wersja, że jeszcze wtedy wody nie było.
Nie, akurat woda była od początku. Gram dłużej w Minecrafta.
To nie znaczy, że ja jestem gorszy.
No nie, ale znaczy, że wiesz mniej. Jesteś mniej doświadczony.
No, ale ja się znam na alchemii.
Psie. Dzięki MindWiki każdy się zna. <laughs>
No nie dzięki MindWiki.
Ja tam alchemię poznałem na próbach i błędach, kiedy piłem byle jakie miksturki. Kurde! Przyszedłeś już?
Tak. No to się da zrobić.
Cześć. Śpimy?
No to ustaw tego, a ja spróbuję to zcheatować. Nie da się.
Cześć. Dobra, no za jakieś 6 minut będę musiał kończyć.
Nie ma, skończymy to.
No to na dwa party, albo zaczniemy nagrywać znowu jutro. Od pewnego momentu.
Albo dzisiaj. Albo dzisiaj, albo potem.
Nie wiem, może.
Biegnij, Tytus.
Czy twój laptop jest tylko dla ciebie?
Tak.
No, to ty masz fajnie, nie musisz się z nikim dzielić.
Mój brat ma swój komp, moja siostra ma tableta, a moja starsza siostra mieszka razem ze swoim starszym mężem. Ty, czekaj! Ty, patrzyłeś tam na dół?
Co? Nie, nie byłem na dole. No, coś tam jest. Ja pójdę zobaczyć.
Czekaj, czekaj, bo ja mam... To są drzwi.
This door is not... <laughs>
Co?
Nic. To jest tylko pułapka.
To dobrze, że się poświęciłeś.
<laughs> Ty chamie.
Ty, czy to jest... Stary, to jest chyba checkpoint. Ja nacisnąłem checkpoint.
Tam pisze this door is not checkpoint.
Nie, tutaj u mnie pisze checkpoint. Jest dźwignia.
Wiem, pociągnij ją. Coś się stało?
Nie wiem, słyszałem pistony. O, znalazłem te twoje drzwiczki. Wiesz, że mogę ci otworzyć?
Wiem, ale jestem tutaj. Auć, spadłem na pierwszym, pobijesz mnie?
No, jestem już dalej niż ty.
A wiesz, że ja znam taką komendę jak TP? <laughs>
A wiesz, że ja znam taką komendę jak.
Jak Chuck Norris Ultimatum?
A wiesz, że Chuck Norris potrafi trzasnąć obrotowymi drzwiami?
Nie, ale wiem, że Chuck Norris potrafi palić gumę na rowerze wodnym.
No. 15 minut.
Nie damy.
Za 15 minut ci dam. Dobra. No to tak, musimy zrobić tą przerwę za 15 minut.
Dobra, no to czekaj, to chociaż dojdź tam, gdzie ja jestem, do tego żółtego pomieszczenia.
Mate, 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 kudasai, mate, mate, mate.
Zakończymy tutaj przy etapie 10.
Nie. Tak.
Tutaj.
Jeszcze z dwa etapy zdążymy przejść.
Aha, no to dobra. To ja to przechodzę, ja jak debil jak
Ej, czekaj, czekaj, czekaj!
O no.
Masz Bezia!
Daleko nie dojdę. Widzisz?
Masz. Cześć. <laughs> Wkurzyło mnie to.
A gdzie ty jesteś?
Za tobą.
A ci nie wiem, a tutaj jesteś.
Skakaj. Woda? Nie, wydawało mi się.
Nie, lagi, tyle wiem. Dobra, nie mam lagów, to ja nie umiem skakać.
<laughs> Najwyraźniej ja też. Chyba mogliśmy wziąć mapkę Adventure.
Jest sens przechodzić mapkę Adventure, którą sami zrobiliśmy?
Wiesz co, ja tam wolałem Hamsterland, ale ty powiedziałeś nie.
Bo survival już kręciłem. Poza tym bo survival już kręciłem, potem nie chcę sobie zepsuć zabawy, bo oglądam...
Co? Magdę?
Tak.
Aha. Ała! Nie umiemy skakać.
Trwają tylko najsilniejsi.
<laughs> Czekaj. Ja sobie tutaj ciebie pooglądam. Cześć.
No cześć. Dlaczego jesteś, <laughs> dlaczego jesteś ślepy na jedno oko?
A, zasłoniły mi włosy, co nie?
To dlaczego masz taką dziwną brodę od dołu głowy?
Ja przeskoczyłem, przeskoczyłem. Ja, guten Tag.
O, bo tu sufit
Ciekawe, jaki idiota robił tą mapę. To jest tak dużo bugów.
Mówię, to jest mapka zbudowana pod wersję 0.8.
Ale wtedy była woda. Jeroni! Kurde, sprint mi zszedł. Chwileczkę.
<laughs> Ten shifta puściłem.
<laughs> Hop.
Czemu PvP jest wyłączone?
Ha, opsa.
Teraz muzyka.
PvP jest włączone?
Właśnie nie, bo program cię, znaczy... Tak niechcący zauważyłem, jak niechcący mi się kliknęło na...
Ciekawe, jaki debil robił tą mapę.
Nie wiem, ale tu jest więcej lawy.
O, na pewno mi to zaszkodzi.
No. Ała, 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 moja głowa. A, migrena, migrena, ała, boli. To jest chyba bez sprinta, bo odległości są malutkie. Trzy.
Checkpoint!
A, boli. O, dzięki. <laughs>
To jest raczej sprintem, bo tu jest chyba, nie wiem, raz, trzy kratki odstępu.
Aha. Czyli nowsza wersja. Tak od 1.7... Chwila. Od 1.8 jest sprint, co nie? Czy od 1.7.3?
Bo ja oglądam Huśka od początku i Husiek nie ma sprinta.
Aha.
Nie!
A ja już przyszedłem.
Niech to nie ten głupi.
Ja, diaksowe budki! Ej, ty! <clears throat> Aha, już wiem dlaczego. Pierwszy? Stój!
Moment, na co ja mam spaść? Ja wiem, na co mam spaść. No dobra, no to dobry pomysł. A coś w drugiej skrzyni?
Budki.
Aha, mam dwie skrzynie pełne butów.
A ja sobie założę.
Czuję się jak kobieta.
<laughs>
No tam mam same buty.
Ach!
Wezmę.
Udało mi się! Musisz ten.
Wiem, gdzie mam skoczyć. O, ja skończyłem niżej.
To chodź. Chodź. <laughs>
Niech to się nie tak robiło.
Nie zamykaj trapdorów.
No bo tak się czasem robi.
Trapdory są dobre.
A czasem nie trzeba zamykać.
Ale później zaczynają przeszkadzać.
No.
Pożyczysz mi jedną parę kaloszy?
Mam cały ekwipunek kaloszy.
<laughs> To po co brałeś całe? Ja już ostatnie zadanie!
No to poczekaj na mnie. No to może nam się uda to skończyć.
To skończymy to na luzie. O, o. Tam są potwory.
No to dobrze. No się!
Większy sieć.
Guy RePiGemiusz, ja... D, S, S, B, O, R, D, 2. T, Give, RePiGemiusz, WoW 2. T, Give, RePiGemiusz, A, R, R, O, W, 1, 2, 8. Oj.
<laughs>
O, otworzyłem ci trapdora. I tego też.
To nic nie otwieraj, bo to wcale mi nie pomaga.
<laughs> Nie idzie zamknąć. A, ten już się idzie. Ej, czekaj, może... Masz. Gambare, gambare!
Jeny, ostatni raz próbuję.
A potem co robisz?
Albo wyrzucam komputer przez okno, albo się do ciebie tepam.
Proponuję wyjście pierwsze. <laughs> Dasz radę, dasz radę, ja to wiem. Masz, ej. Masz.
Daj łuk, daj łuk. To mam, bo muszę to masz budki.
Masz. Uczciwa wymiana, masz rację. Dobra. Gotowy na wojnę?
Czekaj no.
A! Creepery! Wybuchły!
Spokojnie, mam pełek.
Chyba popsułem mapkę. O kurde.
Gdzie mam wejść?
Popsułem mapkę.
Ja nie mogę, jak tu jest ciemno.
Zabiję ich!
Gdzie tam? Ja się hopsam.
O!
Dobrze, rób takie dziury, będzie wszystko widać.
Ale weź, tak szczerze, gdzie mamy dojść?
Nie wiem, co to wymyśl? Ty nie strzelaj.
Chodź. Chwila. Pojedynek snajperów.
Może nie.
Chodź. Wygrałem.
Aha, i zapomniałem, że PvP było, no więc to co strzelać, nie? No ty tu czego?
O, creeper. Hey, creeper. Please, this is your breakfast.
Zgadnij, co dostałem ze sprawdzianu z angielskiego dzisiaj.
Dwuje?
Tróje minus.
Brawo. Chyba. Ja bym się załamał psychicznie.
A na początku... Tylko że ona mi źle policzyła i miałem na początku 2 minus.
Aha. Ej, co?
Czekaj, wyrzucę wszystkie moje buty. Już nie chcę być kobietą.
<laughs> A zastanawiałeś się kiedy, jakie to uczucie?
Wspaniałe.
A cóż dlaczegoż? Jak ja uwielbiam już tak mówił już.
Nie, bo to za dużo czasu marnuje, bo musisz robić pewne rzeczy. O tym bycie kobietą jest droższe.
A jeny, wkurzyłem się. Gówno widać. Od razu lepiej. Gdzie teraz skoczyć?
Gdzie ty w ogóle poszedłeś?
Inną drogą najwyraźniej. Dłuższą. <laughs> Aha, już wiem. A ja... Nie no, źle zrobiłem. Ale...
Ej, naprawdę niechcący skoczyłem.
Co tam jest?
Wspaniałe rzeczy.
Diamentowe?
Kawałek tak.
Witam pana.
Ty się do mnie tepłeś.
Co?
Złoto. Nie.
O!
Dobra. Chodź tędy.
Crate B...
Ej, tu, tu, tu. Chodź.
Ej, bo dostaniesz ze strzały.
A zestrzelaj i tak to nazbieraj.
Ej, naciągnij łuk. Stój, naciągnij łuk. Od kiedy tak wygląda?
Naciąga? Zawsze. Znaczy, odkąd ja pamiętam.
Kółeczko.
Aha, oryginał.
To chyba kiedyś było całe.
No dobra, no to wiesz, co teraz robimy. Mam game moda?
Nie, ja tak, znaczy się.
Znaczy chodziło mi o opa.
Tak, ty masz. Haha. Cóż, lamiliśmy, cheatowaliśmy, ale zakończymy tak jak będę kończył każdy escape.
W sumie to jest dużo lepsze niż mój poprzedni escape, jaki robiłem.
Czemu?
Tam było tak szczytowane, tam chyba miałem z 10 FPS-ów, a i tak to przechodziłem.
Aha. Będzie kabum?
No.
Jak sądzisz?
Nie, no nie, to miało się stać.
A co robiłeś?
Zobaczysz.
Ta. Lagi.
Wiem. Zobaczysz na nagraniu, co ja zrobię.
A! Ty żulu! Ej! <laughs> Ale fajne. Uwielbiam to robić.
Wszystko tam wybuchło, to już się dało wybuchnąć?
Tylko że ja tam już wrzuciłem coś wcześniej, wiesz o tym? Ale dobrze. No to chodź tutaj na diamentowy blok. Wow, to było takie duże? Chodź tu. Ej!
Dobra, gdzie ty jesteś? Dobra.
Wyleć z tego budynku.
No dobra, to szybko. Bo ja się śpieszę. Dobra, to...
Chodź tutaj do mnie.
No ja się śpieszę, bo ktoś mnie woła.
Ale... Musimy to zakończyć razem. Chodź tu.
Gdzie ty?
Na diamentowym budynku. Wyleć z tego czarnego.
Dobra, widzę.
Ta, i chodź.
No. Więc życzymy wam na razie dobrego dnia i...
Jeszcze nie, czekaj! F5. I popatrzymy się w moją kamerę! Chodź tu. Obok mnie chodź.
No. Więc życzymy wam wszystkiego dobrego i na razie.
Stój! Teraz! Teraz!
Dobra, spadł.
No, dobra, nieważne, cześć.